Osiągnęliśmy, osiągnęliśmy szczyt, co nas bardzo cieszy. Tata, nie spadnij tam. <laughs> Tata mi mówi, żebym nie był, nie było to ostatnie zdjęcie z wakacji za mną. Jak się wam tu podoba? Słuchajcie, byliśmy u góry w restauracji, kupiliśmy sobie americano, cappuccino, ale tu nie patrzyliśmy na ceny. Americano dwanaście lei, a cappuccino piętnaście lei. Albo osiemnaście, jakoś tak. Słuchajcie, jeszcze dronem nie latałem. Burza nad nami, ale przemieszcza się to w bok. Przed chwilą ulewa była. Chciałem puścić tu drona, kolejka jechała w dół. Nie wiem, dokąd ona tam jedzie. Nie wiem. Stąd ten wagonik po prostu zjeżdża na, nad nami. Także my zjeżdżamy w dół. Tam jest, jak widzicie, pogoda, jest ciepło, tu nad tymi górami, tu jest dwa tysiące metrów, chyba nawet ponad. Bo my jesteśmy na tysiąc, zaraz wam powiem, na jakiej wysokości jesteśmy według zegarka, tysiąc osiemset osiemdziesiąt. A byliśmy tu wyżej, to było ponad tysiąc dziewięćset. No a góry mają chyba ponad dwa tysiące. Jak się wam tu podoba, moi mili? Zbliżę wam coś, co? Także ładnie jest. To taka będzie krótka relacja. Wszyscy tu stają, robią zdjęcia. O, Hungary. Polaków tam słyszeliśmy u góry. Trochę podniesiemy. O, i tu u góry, tu jest ten staw. Postaram się tu drona puścić, bo już mi się udało. Słuchajcie, to trwało tylko czterdzieści minut. Udało mi się znaleźć Wi-Fi wreszcie w tym kontrolerze, bo dwa lata temu to robiłem. Także człowiek nie pamięta, słuchajcie, żeby zrobić tu fajne zdjęcie. Jeszcze jakieś nie, niedobitki krople lecą. Tam u góry jest ekipa, która chyba kontroluje. Tam macie dwie fajne restauracje. Tam można sobie chodzić, tam jest to jeziorko, ale je pokażę z drona. Nie będę teraz wam pokazywał, także zapraszam na następne filmy. Słuchajcie, tam płynie taki mały wodospad. Na dole były większe wodospady. My będziemy tu zjeżdżać w dół, a przyjechaliśmy zza tej góry. Taki długi tunel, co zobaczycie, jak wrócimy do domu. Także subskrybujcie kanał, słuchajcie. A pokażę wam tu taką, jak to jedni mówią, wlepkę. Ja tego akurat nie lubię, bo to tak trochę się śmieci, ale zobaczcie, kto tu był.
No a tu resztę, nie wiem, czy tu kogoś znam. Czy dużo motocyklistów, a ja ich nie znam, jakiś grand dzikich wieprzy. No nikogo ani dzikich, ani normalnych, poskromionych nie znam. Bo to nie mój świat motocykle, choć nie powiem, że mi się to podoba, ale Beacie się nie podoba, więc e, obejdę się smakiem. Jak się wam tu podoba na dole? Tam na dole jest ciepło wszędzie, tu nad tymi górami tylko szaleje burza.
To wyczaiłem.
Proszę? Tak, no Beata to wyczaiła. Beata to wyczaiła. Także nie macie pojęcia. Drugie miejsce zaliczone. O, jedzie wagonik, przybliżę wam go. Także on jest blisko. Bo to będzie ten jeden jeździł.
To to tamten nie to wiesz co?
Tak. Tam już jest płasko. I my tam pojedziemy w dół i będziemy się kierować w prawo e, na Bukareszt. Myślę, że dzisiaj chyba dojedziemy do tego Bukaresztu, co?
Nie.
Która jest godzina? Godzina jest czternasta dwadzieścia. Będzie lekko nie będzie, ale może dojedziemy. O, takie fajne zdjęcie, jak widzę, by było. Także jedzie wagonik, jedzie.
Chcesz tu zdjęcie?
Tak, możesz mi zrobić zdjęcie, Betty. Betty mi zrobi zdjęcie. Aha, i słuchajcie, pogadałem jeszcze z tym, co wam powiem. Pogadałem z właścicielem i powiedziałem mu, żeby sobie zainstalował ładowarkę. Bardzo zainteresowany był tematem. Wyjaśniłem mu co i jak, że jeżeli będzie miał ładowarkę na ścianie płatną, już nie chodzi o to, żeby była za darmo, to będzie miał nowych klientów, takich na przykład jak ja albo ci, co przyjechali do Chorwacji, bo y, ludzie, którzy jeżdżą autami na baterię, naprawdę na to patrzą. Jeżeli macie pięć apartamentów podobnych w okolicy, to każdy wybierze tam, gdzie jest ładowarka. Nawet podjedziecie, on ma fajną tą restaurację, y, którą y, żeście oglądali. Dostaliśmy przede wszystkim od niego prezenty, takie dwie fajne flaszki y, śliwowicy, czy y, śliwowica, czy co to tu jest? Czy wiśniówka, takie czerwone, mocne, ciemne. A ja dostałem jakiś napój pięćdziesiąt procent, także o, będzie grubo. E, także już mamy trzy butelki trofea z Rumunii, wszyscy nam dają, cieszą się, subskrybują nasz kanał. No im się podoba, bo na komputerze mogą sobie włączyć automatyczne rozpoznawanie języka i na przykład po rumuńsku mogą sobie posłuchać, co tam Lechu ględzi.
No i do czego? Aha, no i gadałem z nim o tej ładowarce, powiedział, że on to zrobi, że to jest super pomysł, bardzo mi dziękuję za to. No i powiedziałem mu, że na przykład każdy, co będzie jechał autem, będzie widział, że jest fajna restauracja, auto będzie mógł podpiąć, w tym czasie godzinę będzie jeść, on się będzie cieszył, bo i zarobi na przykład na prądzie, i zarobi przede wszystkim na klienta, a może sobie pomyśleć, że na przykład jakby ktoś u niego spał i chciał ładować auto, to trzy opcje. Może płacić i spać, może dostać promocję, że na przykład połowę zapłaci u niego, albo w ogóle mu da gratis na przykład. Także jest to dobry pomysł. Bardzo się cieszył, bardzo fajny on i ta jego chyba żona. Naprawdę polecam to miejsce. My jakbyśmy kiedyś tu jechali, to na pewno już do niego wstąpimy. Nigdzie byśmy nie kombinowali, żeby gdzieś pojechać. Słuchajcie, tu na górach, patrzcie, gdzie tam w las. To, to jest właśnie gościu, to jest, to jest ostatnie zdjęcie z wakacji. To się nazywa ostatnie zdjęcie z wakacji. No ale słuchajcie, jak ktoś lubi takie ekstremalne wyjścia. O, wagonik się lekko zatrzymał. Znaczy ten wagonik swoje lata też ma. Bardzo fajny. Więc mamy szczęście, słuchajcie, mamy szczęście, że nam się udało, że zostaliśmy na dole i wy możecie zobaczyć, jak tu jest pięknie. Będziemy kończyć, ja przestało padać, biorę drona, spróbuję tu polecieć. No niestety szkoda, że nie ma słońca, ale cieszymy się, że mamy transfogarską trasę zaliczoną. Pytał się mnie znajomy, ile jaka tu jest wysokość, że tu jest tyle śniega. No to mu mówię, że właśnie dwa tysiące metrów nad poziomem morza. Ktoś tu coś napisał. O, zimno jest, powiem wam, jestem w tej bluzie. To mnie otrzepało teraz. Spodenki sobie przybrałem rowerowe. Śnieg. Śnieg. U nas trzydzieści stopni, na dole trzydzieści.
Puh. Mamy śnieg. Także te skały, słuchajcie, odpadają. Trzeba uważać, jak się jedzie. Są znaki takie, żeby, żeby nie stanąć gdzieś, albo nie spadło, nie daj Boże. Oto widzicie, to wszystko się trzyma ledwo, ledwo. Ledwo, ledwo. Dobra, idziemy, słuchajcie, do auta. Dzięki, że byliście, żeście oglądali, że daliście łapki. A pozdrowienia dzisiaj będą dla Sunset, dla pana Dioniz-, Dionizego, chyba tak się nazywa, dla Dorotki, dla Grażynki, dla Zip, taki krótki nick. My tam gadamy o tych domach w Chorwacji, to on wie, o kogo chodzi, kogo jeszcze mi tam przychodzi do głowy. Eee, kurczę, no wiecie, muszę sobie chyba zapisać. Ale dla tych, słuchajcie, dla wszystkich, którzy y, od trzech dni komentowali nasze filmy. Pozdrawiam ich wszystkich. Dużo zdrówka, trzymajcie się, a my lecimy dronem, nie samochodem. Na razie.